Rozpoczynamy ostatnie wydanie programu lokalnego przed wakacyjną przerwą techniczną. Sylwia Rzeczewska, dzień dobry. 1 sierpnia rusza głosowanie do kolejnej edycji budżetu obywatelskiego. Zapraszam na skrót tematów.
Mieszkańcy mimo wszystko wnioskują o tym, żeby ten ruch zmienić.
Zawsze jakieś nowe doświadczenia z tej pracy wyniosę.
Postaw krzyżyk przy naszym projekcie, aby zmieniać miejską telewizję kablową na lepsze.
Chcemy przede wszystkim też edukować mieszkańców miasta.
Dzieci pracują dzisiaj z modeliną, tworzą niewielkie figurki.
Te tematy w wiadomościach, w propozycjach programowych, relacja z pikniku lotniczego, wystawy pojazdów oraz koncertu młodzieżowego, a także rozmowa z burmistrzem miasta. W informacjach z ratusza między innymi o uchwalonej karcie seniora.
Podczas 10. sesji Rady Miasta podjęto uchwałę, która wprowadziła Wąbrzeską Kartę Seniora. To program utworzony z myślą o mieszkańcach miasta, którzy ukończyli 60. rok życia, aby wzmocnić kondycję materialną tej grupy osób oraz zwiększyć ich aktywność społeczną.
Karta Seniora będzie produktem, w którym lokalni przedsiębiorcy, również Urząd Miasta będą zapewniali ulgi dla seniorów posiadających kartę seniora.
Partnerem może zostać każdy przedsiębiorca. Zapraszamy i zachęcamy do wypełniania deklaracji, ponieważ program ten może stworzyć stałą, dużą grupę odbiorców konkretnych usług. Można to zrobić online, pobrać druk w wersji papierowej lub w sekretariacie Urzędu Miasta i po wypełnieniu złożyć go w sekretariacie.
Wprowadzany jest do bazy firm w Wąbrzeskiej Karcie Seniora, jest znakowany logo i specjalną naklejką na lokalu, czy na sklepie, czy na lokalu, mówiącą o tym, że przedsiębiorca jest w programie Karty Seniora.
Wąbrzeska Karta Seniora będzie wydawana w urzędzie na wniosek mieszkańca. Posługiwać się nią będzie mogła wyłącznie osoba, na którą zostanie wydana, dlatego będzie ważna jedynie z dokumentem potwierdzającym tożsamość, np. dowodem osobistym czy paszportem. Każdy przy odbiorze karty otrzyma też aktualny katalog przysługujących ulg.
Od pewnego czasu trwa poszukiwanie najlepszego rozwiązania na zmniejszenie zagrożeń komunikacyjnych, jakie pojawiają się na skrzyżowaniu ulic 1 Maja i Mickiewicza.
Być może statystyki policyjne pokazują, że bezpieczeństwo wzrosło, ale jest tam masa, mnóstwo zdarzeń potencjalnie niebezpiecznych, zdarzeń, w których nawet osobiście gdzieś musimy dołożyć dodatkowej ostrożności.
Główną przyczyną pojawienia się tych zagrożeń jest niestosowanie się do znaków. Ilu mieszkańców, tyle pomysłów. Aby temu sprostać, pewna grupa wąbrzeźnian wysunęła własną propozycję.
Do urzędu wpłynęło pismo od mieszkańców okolic tego skrzyżowania, prawie 200 podpisów. Mieszkańcy mimo wszystko wnioskują o tym, żeby ten ruch zmienić, żeby to skrzyżowanie spowolnić, uspokoić.
Spotkanie z przedstawicielami starostwa i powiatu, Straży Miejskiej oraz policji odbyło się 22 lipca. Tego dnia ustalono odwrócenie pierwszeństwa na przedmiotowym skrzyżowaniu, udzielając go pojazdom wyjeżdżającym z 1 Maja, natomiast tym z Mickiewicza wprowadzając znak stop.
W lipcu Straż Miejska przeprowadziła badania pomiaru natężenia ruchu na tym skrzyżowaniu i okazało się, że przez to skrzyżowanie przejeżdżało około 7 tysięcy pojazdów i prawie 300 rowerów, więc to jest naprawdę ruchliwe skrzyżowanie.
Wszystko wskazuje na to, że jesienią zmiana zostanie wprowadzona. Aby uniknąć ewentualnego zaskoczenia kierowców, akcja promocyjna w terenie i internecie przeprowadzona zostanie z odpowiednim wyprzedzeniem. Głosowanie na złożone projekty do szóstej edycji budżetu obywatelskiego 2020 rozpoczyna się 1 sierpnia. Ale już teraz można zobaczyć listę wszystkich zaprezentowanych projektów, spośród których będziemy wybierać naszych faworytów. Znajduje się ona na stronie internetowej, której adres wyświetla się na ekranie. Znajdziemy tam dokładny opis wraz z uzasadnieniem danego zadania oraz kosztorys.
Niezmiernie się cieszymy, że tak dużo osób zainteresowanych było udziałem w budżecie, tak dużo wniosków spłynęło. Liczymy na dużą frekwencję również w głosowaniu. Życzymy powodzenia wszystkim autorom złożonych projektów.
Swój głos mieszkańcy Wąbrzeźna będą mogli oddawać do 16 września przez platformę internetową lub wypełniając formularz karty do głosowania, który dostępny będzie w sekretariacie Urzędu Miasta oraz na stronie internetowej wabrzezno.com. Można złożyć tylko jeden wniosek, ale na nim zaznaczyć kilka projektów, których suma nie może przekroczyć całkowitej kwoty budżetu obywatelskiego, to jest 500 tysięcy. W porównaniu z poprzednimi edycjami jest to aż o 200 tysięcy złotych więcej. W tym roku po raz pierwszy do głosowania mogą przystąpić osoby niepełnoletnie. Jedynym wymogiem, który trzeba spełnić, jest zameldowanie w mieście Wąbrzeźno.
W informacjach ze starostwa o kolejnej edycji staży w ramach projektu dla uczniów szkół średnich.
W tym roku już po raz drugi uczniowie wąbrzeskich szkół ponadgimnazjalnych mieli okazję uczestniczyć w dwóch projektach Przez naukę do sukcesu oraz Dziś nauka, jutro praca. Staże organizowane w ramach projektu są dla uczniów przede wszystkim szansą na zdobycie nowych umiejętności.
Zawsze jakieś nowe doświadczenia z tej pracy wyniosę, a poza tym to jest bardzo dobra rzecz na przyszłość, aby mieć właśnie wpisane na przykład w CV, że się brało już udział, że się jakąś pracę odbyło i wtedy jakby mam wrażenie, że pracodawca na to trochę przychylniej patrzy.
Uczeń, który chciał podjąć staż w wybranym miejscu, musiał najpierw przejść proces rekrutacyjny przeprowadzany w szkole, w którym brano pod uwagę m.in. wyniki w nauce czy frekwencję. Dwoje ze stażystów zdecydowało się podjąć pracę w miejskiej telewizji kablowej.
Jest to bardzo zróżnicowana praca, na pewno rozwijająca kreatywność. Miałam nie tylko obowiązek, ale i przyjemność spróbowania swoich sił w pisaniu newsów czy montażu programu lokalnego.
Ponadto staże realizowane są na podstawie umowy między beneficjentem, uczniem a pracodawcą. Stażyści w jednym miesiącu muszą przepracować 150 godzin, za co dostaną wynagrodzenie pieniężne w wysokości 1500 zł.
W tym roku padła rekordowa liczba złożonych projektów do budżetu obywatelskiego, w czym i my, jako telewizja, mamy swój udział.
Już od 1 sierpnia rusza kolejna edycja budżetu obywatelskiego, w którym to i my zdecydowaliśmy się wziąć udział. Dlaczego warto oddać na nas swój głos? Projekt pod nazwą Nowy wizerunek i doposażenie miejskiej telewizji kablowej zakłada zakup profesjonalnego sprzętu do obróbki audio i wideo oraz montażu, a także odświeżenie szaty graficznej, czyli czołówki i loga. Co to zmieni? Przede wszystkim będziemy tworzyć relacje z wydarzeń w ciekawszej i bardziej zaawansowanej formie, a nowa oprawa graficzna uatrakcyjni jej odbiór. Dlatego od 1 sierpnia postaw krzyżyk przy naszym projekcie, aby zmieniać miejską telewizję kablową na lepsze.
Nadchodzący początek sierpnia szczególnie kojarzy się z jednym wydarzeniem – pieszą pielgrzymką na Jasną Górę.
2 sierpnia z naszego miasta wyrusza 41. piesza pielgrzymka na Jasną Górę pod hasłem „A wy za kogo mnie uważacie?”. Rozpoczyna się mszą świętą o godzinie 8 w parafii Matki Bożej Królowej Polski w Wąbrzeźnie, skąd około godziny 9 wyruszy Grupa Zielona. Jest to też ważna informacja dla kierowców, aby zachowali szczególną ostrożność tego dnia między innymi na ulicy Wolności, która jest na trasie pątników. Osoby, które jeszcze nie zdecydowały się na udział w pielgrzymce, zachęcamy do kontaktu z przewodnikiem Grupy Zielonej, księdzem Bartłomiejem Surdykowskim.
Niedawno mieszkańcy Wąbrzeźna mieli okazję sprawdzić się w roli zawodowego lepidopterologa.
Pierwsze wąbrzeskie wabienie motyli nocnych do światła to wydarzenie zorganizowane przez pasjonatów lepidopterologii ze Stowarzyszenia Inicjatywa. Wystawa motyli połączona z ich łowieniem miała charakter głównie edukacyjny i naukowy.
Monitorowanie stanu środowiska, czyli chcemy określić, jakie gatunki tutaj występują. No i chcemy przede wszystkim też edukować mieszkańców miasta, czyli pokazać im właśnie, na czym polega takie wabienie motyli.
Motyle zaraz po chrząszczach stanowią najliczniejszą grupę owadów. W samej Polsce wyróżniamy 3156 gatunków, z czego motyle dzienne to tylko 164 gatunki, co sprawia, że ćmy stanowią znaczną większość tej grupy. Zależność tę potwierdzają również badania z naszego regionu.
W jednym miejscu około 60 do 80 nawet gatunków motyli jednej nocy przyleciało, także no, wynik bardzo dobry. Nie? I tak gatunkowo, skład gatunkowy też całkiem, całkiem fajny był.
Przeprowadzenie takich badań to przede wszystkim wabienie ciem za pomocą prześcieradła i silnego źródła światła. Aby jednak tak złapany motyl mógł zostać zaprezentowany na wystawie, musi zostać odpowiednio do tego przygotowany.
Trzeba go spreparować, czyli wysuszyć po prostu. No i taki zbiór głównie służy do tego, żeby miał wartość naukową, porównawczą. No i też jest dowodem naukowym po prostu na występowanie takiego gatunku motyla.
Wystawa przygotowana tego dnia przedstawiała kolekcję wyjątkowych owadów nie tylko z naszego regionu, ale i z całego świata. Niektóre z nich to gatunki rekordowe wśród swojej grupy.
Prezentujemy największe motyle nocne na świecie, największe pod względem rozpiętości, pod względem powierzchni skrzydeł, jak i najmniejsze, tak zwane mikrolepidoptera, ale też i motyle dzienne, motyle tropikalne.
Noc motyli zdecydowanie była wyjątkowym wydarzeniem, które pomogło obalić mit ćmy jako brzydszej siostry motyla dziennego. Ponadto tego dnia światło zwabiło nie tylko owady, ale i sporą liczbę mieszkańców.
W Wąbrzeskim Domu Kultury odbyły się coroczne obchody Światowego Dnia Inwalidy.
31 lipca przedstawiciele Polskiego Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów oddziału w Wąbrzeźnie zebrali się kolejny raz, aby uczcić Międzynarodowy Dzień Inwalidy. W spotkaniu uczestniczyli samorządowcy z naszego miasta i powiatu. Przez kwiaty i wygłoszone słowa podziękowali związkowi za aktywizację ludzi niepełnosprawnych i prężne działania grupy. Spotkania takie jak to lipcowe pozwalają pokazać, że bycie inwalidą nie oznacza wykluczenia społecznego czy odrzucenia, bo osoby z niepełnosprawnościami mają takie same prawa, ale inne możliwości. Samorządowcy jednogłośnie potwierdzili, że trzeba dokładać wszelkich starań, aby rozwiązywać problemy i ułatwiać życie osobom z trudnościami.
W karnecie kulturalnym warsztaty z modeliny oraz fajfy, tym razem w plenerze.
Jedną z wakacyjnych propozycji skierowaną do najmłodszych wąbrzeźnian były warsztaty z modeliny prowadzone przez Jakuba Biewalda. Przez dwa lipcowe dni na terenie Podzamcza mali artyści mieli okazję wykazać się umiejętnościami z zakresu ugniatania i rzeźbienia wybranych przez siebie przedmiotów.
Dzieci pracują dzisiaj z modeliną, tworzą niewielkie figurki, czyli małe rzeźby z wykorzystaniem od razu kolorowych mas, także muszą planować też, jakiej masy użyć, żeby jaki kolor uzyskać ostatecznie.
Lepienie z modeliny to nie tylko dobra zabawa, ale przede wszystkim czynność rozwijająca fantazję, zdolności manualne i artystyczne. Tego rodzaju zajęcia stymulują również motorykę u najmłodszych.
Myślę, że jest to takie ogólnorozwojowe, manualne zajęcie, które pozwala im widzieć też pewne rzeczy przestrzennie, no i rozwija takie zdolności, wydaje mi się, związane z dotykiem i poczucie przestrzeni.
Niewątpliwie dużą atrakcją dla uczestników warsztatów była możliwość samodzielnego wykonania danego przedmiotu, poznanie i zastosowanie różnych technik zdobniczych oraz wykazanie się pomysłowością artystyczną. Podczas zajęć powstało wiele ciekawych wytworów dziecięcej wyobraźni.
Pierwsze zrobiłam takiego pieska z bajki, drugie zrobiłam ślimaka, a trzecie zrobiłam biedronkę z listkiem.
Na dzisiejszych warsztatach zrobiłam ślimaka, takiego dużego, serduszko, węża i teraz robię fokę z panią.
Tak więc nam nie pozostało nic innego, jak życzyć maluchom kolejnych twórczych działań. Cykliczne spotkania z Czarnym Krążkiem organizowane przez Wąbrzeski Dom Kultury na stałe zagościły w kalendarzu kulturalnym placówki. W świat muzyki retro wprowadza osoby korzystające z tej oferty kolekcjoner płyt winylowych Paweł Maus. Podczas tegorocznego lata wąbrzeskie fajfy zagościły również na Podzamczu, gdzie można było posłuchać i potańczyć w rytmach tamtych lat. Bo przecież letnia pogoda, oryginalna sceneria, uzupełniona przebojami 70. i 80. lat, trafia w powszechne gusta. Melodie znane i lubiane przez wielu fanów tego rodzaju muzyki ożywiają niejedno spotkanie, nadając mu wyjątkowy klimat. Wszystkich, których zainspirowało muzyczne wydarzenie, zapraszamy na kolejne spotkanie już 24 sierpnia nad Wąbrzeskie Jezioro. W dzisiejszym wydaniu programu lokalnego to już wszystko. W związku z trwającą w sierpniu przerwą techniczną Miejskiej Telewizji Kablowej kolejne wydanie dopiero we wrześniu. Na ten czas życzymy Państwu jak najpogodniejszych wakacji. Do zobaczenia za miesiąc.